Witam wszystkich, ja jestem Wiesław, no i czekam tutaj na Mietka i na Janusza, bo mam e, w planach e, zrobić e, w domu e, dzisiaj wielką imprezę. O ile ta moja durna e, żona nie zaprosi tych swoich e, głupich koleżanek, bo zawsze jak e, w niedzielę e, się spotykają, to odmawiają różaniec, e, a potem obgadują wszystkich sąsiadów, a ten to taki, a ten to ma tyle pieniędzy, no wiecie no, jak to babi no.
Dzień dobry, panie Wiesławie. Co tam u pana?
A bardzo dobrze, właśnie będę imprezę szykował.
A jaką imprezę, jeżeli można y, spytać?
Przyjdzie Mietek, przyjdzie zięć, no i co, posiedzimy, piwka się napijemy, no i może jakiś mecz obejrzymy.
A, no to dobrze, no. Ja też się na imprezę tam y, dzisiaj będę wybierać. No, tylko tam jeszcze pójdę do sklepu, tam sobie jakieś tam fajki kupię. No i będę spadać. No to na razie.
No, na razie, na razie. No, widzicie, taki młody, a już pali. Ja też kiedyś paliłem dwadzieścia lat ponad, no i co? Mam teraz tylko dwa zęby. No. Wcześniej, to, bo przez tą, przez te walki, przez tą gorzałę, to już mi je wszystkie, e, tak naprawdę to e, szlak trafił. No dobra, to idę po chłopaków.